Ministerstwo zaprosiło grupę europosłów, żeby rozmawiać o polskich interesach w Unii Europejskiej. Ale nie wszyscy przyszli tu rozmawiać.
Radia słuchaczu, blogów czytaczu, co w sieci grasujesz stale. Oto przypadki ministerialne, wieści o małym Michale.
Świsnęły szable i ostrze szczęknęło o ostrze. Wnet zmienił się plac boju, bo Korwin natarł z taką wściekłością, że pan Michał uskoczył w tył kilka kroków i świadkowie również musieli się cofnąć. Błyskawicowe zygzaki szabli Korwina były tak szybkie, że przerażone oczy obecnych nie mogły za nimi nadążyć. Zdało im się, że pan Michał całkiem jest nimi otoczony, pokryty i że Bóg jeden chyba zdoła go wyrwać spod tej nawałności piorunów. Ciosy zlały się w jeden nieustający świst, pęd poruszanego powietrza uderzał o twarze, furia watażki wzrastała. Ogarniał go dziki szał bojowy i parł przed sobą Korwin jak huragan, a mały rycerz cofał się ciągle i tylko się bronił. Wyciągnięta jego nowa prawica nie poruszała się prawie wcale, dłoń tylko sama zataczała bez ustanku małe, ale szybkie jak myśl półkola i chwytał szalone cięcia korwinowe, ostrze postawiał pod ostrze, odbijał i znów się zasłaniał, i jeszcze się cofał, oczy utkwił w oczach prawaka i śród wężowych błyskawic wydawał się spokojny, jeno na policzki wystąpiły mu plamy czerwone. Poseł Buzek przymknął oczy i słyszał tylko cios za ciosem, zgrzyt za zgrzytem. Broni się jeszcze? Pomyślał. Broni się jeszcze, szeptali poselstwo Zwiefka i Tun. Już przyparty do wydmy, dodał cicho Lewicki. Buzek znów otworzył oko i spojrzał. Plecy pana Michała opierały się prawie o wydmę, ale widocznie nie był dotąd ranny. Jeno rumieńce na jego twarzy stały się żywsze, a kilka kropel potu wystąpiło mu na czoło. Serce Buzkowe zabiło nadzieją.
Bardziej nie można się skompromitować.
Usłyszeliście właśnie Sienkiewiczowską wersję narracji wczorajszych wydarzeń. Tymczasem, mimo tego, że Sienkiewicz w rządzie zostaje, narracja dotycząca tego małego zdarzenia jest nieco inna, ale muszę przyznać, że się nieco poprawiło, jeśli chodzi o TVN. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. Gdzieś w ciągu dnia, zaraz, nie wiem, 2 czy 3 godziny po tym, jak Boni oberwał po skroni, TVN wypuściło taki materiał o tym, jak to doszło do tego strasznego wydarzenia. Oczywiście wszyscy posłowie PO stali murem, dosłownie stali za panem Bonim przed kamerą, znaczy on przed kamerą, oni za Bonim, jakoś, jeśli potraficie sobie tylko to wyobrazić. I nawet tam zapytano Korwina o to, o co mu chodziło, tak naprawdę o co poszło i nawet te parę minut król opowiadał o tym, dlaczego porwał się na limo <laughs> Boniego z pięściami, o co poszło i było to nawet, przyznam szczerze, sensownie wytłumaczone. Wszyscy, bo, no wiadomo, pierwsza rzecz, no Korwin pobił Boniego. No dobra, przeszliśmy przez to. Dobra, 24 godziny mielenia tego na Facebooku wystarczy, nie będziemy do tego wracać w tym sensie. Ja tylko mówię, że po prostu jestem zaskoczony pozytywnie narracją TVN-u. Oczywiście w faktach potem już była tylko, że tak powiem, jedna strona tego wydarzenia. W zasadzie dwie strony. Była strona PO, czyli ta strona od pana Boniego oraz taka przyboczna straż Platformy, czyli Janusz Palikot, który oczywiście powiedział, że jest to faszyzm
No to jest faszyzm.
i że nie można zgadzać się na to, żeby lać po mordach. Że lanie po mordach to jest faszyzm, czy to było lanie po mordach? To nie było po mordach, to było uderzenie w twarz. Przecież pan Boni nie ma mordy, tylko ma twarz, prawda? I to nie było lanie, tylko taki plaskacz malutki, jakby się Frasyniuk wyraził. Zresztą z tego co pamiętam, niedoszła europosłanka miała w planach europosłanka jak to się mówi? Europa plus twój ruch. Tak. Miała w planach lać po mordzie, jak ona tam mówiła?
W ryj mogę dać w słusznej sprawie.
Właśnie, no, w słusznej sprawie. I jakoś rozumiem, że TVN za dnia wytłumaczył tą sprawę i mi się ta sprawa wydaje słuszna. Nie mam pretensji ani... Nie mam, przyznam szczerze, nie mam większych pretensji do Korwina niż do Boniego. <laughs> Jeśli o to chodzi. Korwin nie chciał mi zabrać crowdfundingu. Korwin nie chciał mi, nie wiem, co zrobić jeszcze. Nie chciał wprowadzić akta. Do Boniego można mieć o tego typu rzeczy pretensje. Korwin nie ma żadnego związku z cyfryzacją, tam nie wiem, różnych urzędów, które to cyfryzację nie przypominają, nawet z daleka, uczciwie, że tak powiem, przeprowadzonych operacji. Do Korwina nie można mieć o to pretensji. Do Boniego już raczej. To raczej Korwin siedział i na Korwina donoszono. Nie, wiecie o co mi chodzi tak naprawdę, nie? Ale dlaczego mówię o tym, że TVN mnie pozytywnie zaskoczył? Jeszcze niedawno mało się nie udławiłem racuchami, <laughs> jak oglądałem fakty na TVN-ie i dowiedziałem się, że poseł Przemysław Wipler, którego muszę przyznać całkiem szanuję, Dopuścił się strasznej rzeczy.
Wipler jest oskarżany o naruszenie nietykalności i znieważanie policjantów. Czytamy o bełkotliwej mowie, chwiejnym kroku, kopaniu leżącego.
Myślę sobie, jejku, no Przemek, naprawdę kopanie leżącego to jest, to nie, że już jest poniżej poziomu, bo jak <laughs> nie ma czegoś bardziej, nie ma czegoś gorszego od kopania leżącego, to za chamstwo w ogóle straszne. I na szczęście poczekałem jeszcze chwilę, nie ruszałem do mojego profilu facebookowego, żeby wykreślić Przemysława Wiplera z grona moich znajomych, przestać go tam subskrybować i tak dalej. Na szczęście za chwilę okazało się, że Stefan wyjaśnił, o co chodziło z tym kopaniem leżącego.
Policjanci użyli gazu i pałki. Udało im się powalić go na ziemię, ale na tym nie koniec.
Miał problem z utrzymaniem równowagi. Leżący Wipler zaczął kopać funkcjonariuszy. Kopnął sierżanta w udo i dwukrotnie w ramię.
Odetchnąłem z ulgą i przyznam szczerze, mi to nieco rozbawiło. <laughs> Jest to jedna z ciekawszych TVN-owskich interpretacji kopania leżącego, jakiej się mogłem po nich spodziewać. Była mowa o kopaniu leżącego. Tak, leżący leżał i kopał.
Leżący Wipler zaczął kopać funkcjonariuszy.
To był lewy policzek i oczywiście, że zabolało. To było mocne uderzenie.
Był taki kiedyś film o mistrzach kung fu, gdzie jeden nie miał rąk, drugi nie miał nóg. I tak sobie we dwóch szli przez nie wiem, Japonię, Chiny, Mongolię. Jeden kopał, a drugi właśnie był... Jeden był od pięści, drugi był od nogi. To może jest taki, jak on to się, Drunken Masters czy Crippled Masters to się nazywało. Drunken to było to inny element tej historii. Crippled Masters był jeden z takich, nie wiem, lata 70., 80., porąbany całkowicie film z gatunku kung fu. Jeden lał rękami, drugi lał nogami. To myślę, że tacy Crippled Masters, doczekaliśmy się takiego duetu <laughs> w dziennikach telewizyjnych wieczorem. Wszyscy w jednej organizacji politycznej nawet się znajdują. Ciekawostka w ogóle z tym laniem i kopaniem. Moderatorzy wyborcze nie nadążają z wykasowywaniem pozytywnych komentarzy. I to jest w ogóle, dla mnie to jest w ogóle lepszy news niż to, że Korwin jakąś swoją starą, honorową zadrę gdzieś tam pacnął Boniego, wyrównał, nie wyrównał, poskarżył się. To jest tam, to jest Korwin, okej? To jest naprawdę, to ludzie, którzy znają Korwina, to na zasadzie, nie wiem, nic zaskakującego, naprawdę nic zaskakującego. No, tak jakbyśmy po Niesiołowskim się czegoś takiego mogli spodziewać. No mogliśmy się. Niesiołowski dawał już wyrazy tego, że można się po nim spodziewać tego, że będzie atakował dziennikarzy, niezależnie od tego, czy są z jego partii, czy z przeciwnej opcji, czy dajcie spokój. Natomiast fakt jest taki, że Korwin znowu w internecie wygrywa wszystkie sondaże. Wszyscy za Korwinem. To jest w ogóle, to jest rewelacja. To jest dla mnie totalny odlot.
Każdy z nas, dowiedziawszy się, co się wydarzyło, Wyraził swoje oburzenie.
Nawet, no może wynika to z tego, że właśnie TVN zaczął źle w ogóle podszedł do sprawy, źle to załatwił, bo zapytali Korwina, dlaczego to zrobił. I Korwin wyjaśnił w paru zdaniach logicznie, sensownie i trudno się z Korwinem nie zgodzić. I nagle okazuje się, że ludzie mówią, ty kurczę, też bym mu pieprznął w to pyszczycho. No po prostu rewelacja. No potem okazało się, no to, tak jak już widzieliście dziennik, to nie wszyscy tu przyszli rozmawiać o przyszłości Europy, tu niektórzy przyszli faszyzm rozpowszechniać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, kiedy tylko trzeba było, to natychmiast wypowiedzieli się wszyscy związani, wszyscy niezwiązani z KNP, można tak łatwiej powiedzieć, niż wymieniać te wszystkie partie i nie można się bardziej skompromitować, co za straszna rzecz. Straszne, straszny początek faszyzmu, o którym już wspominałem. Długopis mi wiatr, przepraszam bardzo. Miało być w ogóle dzisiaj o strefie sponsora. Pierwszy materiał znalazł się w strefie sponsora, natychmiast powędrował gdzieś, ktoś go tam zripował. Bardzo mi się to nie podobało. Muszę wam przyznać, bardzo mi się to nie podobało, bo te materiały, które będą pojawiać się teraz w strefie sponsora, one w żaden sposób nie są reprezentatywne, jeśli chodzi o dokument właśnie o wspomnianym Korwinie przed paroma minutami. Ponieważ to są jakieś ścinki, urywki, tam nie ma żadnej korekcji dźwięku, koloru, to nie są odpadki, żeby było jasne, to są jakieś rzeczy, które mają wewnętrznie coś tam, jakąś strukturę, fragmenty wypowiedzi, fragmenty wykładów. Ale pamiętajcie, że to nie jest rzecz, po której trzeba oceniać ten film. Ja przyznam szczerze, nawet po tym wczorajszym incydencie, w którym filmik z udziałem pana Warzechy i Jacka Wilka obejrzało tam, nie wiem, paręset osób, które teoretycznie nie miały wstępu do strefy sponsora. Nie jest to nic strasznego, ale nagle zaczęły się jakieś oceny, opinie, że to nie jest, że ten dziwny ten trailer, <laughs> jakieś takie komentarze. Moi drodzy, to nie jest trailer, to są parominutowe wycinki wywiadów. Teraz jestem na etapie montażu tego dokumentu, przechodzę przez wywiady, porządkuję wszystkie wypowiedzi, jest 23 godziny zarejestrowanych wywiadów, bardzo duża ilość osób, krótsze, dłuższe wywiady, robione na 2-3 kamery, materiały realizowane, więc jakby jest troszeczkę synchronizacji, jest troszeczkę zabawy z tym. Część odbywa się, wiadomo, automatycznie, no każdy, kto montuje, to wie, ale jest w chorobę roboty z tym takiego zwykłego cięcia po prostu. I to jeszcze nie jest etap, w którym powstał cudowny, wspaniały półtora godzinny dokument, a z resztek budujemy materiały ekstra. Nie, to jest troszeczkę takie wyprzedzanie. Niektóre materiały są do filmu, niektóre są poza tym. Idzie bardzo dobrze, przeglądam materiały, wszystko jest fajnie, ale po tych jakby komentarzach, przyznam szczerze, nie wiem, czy przypadkiem to nie jest tak, że z tego typu materiałami powinniśmy się wstrzymać Aż do premiery filmu. Co jest troszeczkę, troszeczkę co innego niż obiecywałem, ale takie komentarze, że to jest tam trailer, że tam coś jest nie tak, że tam nie słychać, że tam za bardzo słychać, że to jest za ciemno albo za jasno, one nie pomagają zasadniczo w pracy. A ja się strasznie, strasznie sugeruję takimi rzeczami. Zaczynam się nad tym koncentrować, a to w ogóle nie jest ten etap. To nie jest jeszcze ten etap koncentrowania się nad bzdurami, jakby takie pokazywanie fragmentów tego, co się robi. Ja nigdy nie byłem fanem wypuszczania tego, co robię, dopóki to nie jest skończone, dopóki to nie jest naprawdę dopięte, bo wiem, że będzie pełno miejsc, w których można się przyczepić i słusznie, tam się można przyczepić do mnóstwa rzeczy. Ale z drugiej strony coś sponsorom się należy. I też jakby jest to dla sponsorów materiał. To znaczy ludzie, którzy zapłacili, którzy weszli do strefy sponsora, którzy wsparli za pomocą funduszu akcji na portalu Polak Potrafi zbiórkę pieniędzy na ten film. W zasadzie zrobili to dzięki temu, że panu Boniemu nie udało się zreformować systemu crowdfundingu w Polsce. Wiecie, no, do pewnego stopnia oni powinni mieć dostęp do tych materiałów jako pierwsi i jest czymś nie halo, że się ten materiał wykrada ze strefy i publikuje go u siebie na YouTubie. Patrzcie, ja mam pierwszy, mam materiały z dokumentu o Korwinie, wow, będę miał 300 wejść. I 2 lajki i 2 subskrybentów więcej.
No to jest faszyzm.
Nie wiem, ocencie sami, dobra? Mi się takie rzeczy bardzo nie podobają i będę robił wszystko, żeby ten prezent, to coś ekstra, coś dodatkowego dla sponsorów zostało w strefie dla sponsorów.
Ja miałem taką chęć wybuchu, tak? Ale się powstrzymałem.
To dobra, to ja wracam do montażu w takim razie, nic innego nie pozostaje. Trzeba ten film jak najszybciej skończyć, bo tu widzę, że <laughs> rzeczywistość po prostu wyprzedza wszelkie przewidywania.
You'll see it all in The Crippled Mastiff, coming soon to this theater.